Siema, z tej strony Sobik Pro YouTube i witam Was na pierwszym filmie na kanale. Dzisiaj będziemy sobie zrobimy recenzję zestawu lego ninjago Legacy, największego zestawu z Legacy. Mamy tutaj klasztor z Spinjitzu. Stójcie, może dam sobie to tutaj na ziemię, tu mi będzie łatwiej. O, klasztor i jest on numer siedem zero sześć siedem zero i kosztuje, cena tego zestawu jest około od dwustu sześćdziesięciu złotych do trzystu. Jak kupicie, było tam za dwieście sześćdziesiąt i darmowa dostawa. Jest to przekazane dzieciom od dziewięciu i więcej lat. Mamy tutaj ludziki Wu, Jay, Nia, Zane, Cole, Lloyd, Kai i Whiplash. Tutaj mamy funkcję tego zestawu. Tutaj mamy, pokażę wam każde zdjęcie po kolei. Sorry ze słabą jakość jakby było. Mamy cztery złote bronie. No i to jest to. Teraz będziemy otwierać i widzimy się jak otworzyć. Widzowie, jak widzicie, tutaj mamy ludziki. To nie są wszystkie, bo jeszcze mój brat tam ma u siebie. Widać tutaj Samukai się przy... Nie, generał Kozu się przewala. Mamy takie... Jakbyście chcieli więcej recenzji, to pięć łapek, pięć łapek w górę. I będzie następna recenzja jakiegoś zestawu. Ym. A tak, to zaczynamy. Mamy tak. Paczkę numer pięć, numer cztery, numer jeden, numer trzy, się, numer trzy, numer siedem. Jakby co, to jest ze mną brat. Instrukcje, naklejki, osiem, sześć, dwa i to wszystko. Więc teraz zacznijmy do budowania. Trzymaj kamerę, mój brat będzie teraz mi kamerować. Kameruj tak, żeby tu było widać, co ja robię. Dobra.
Pewnie się spytacie, po co ja wam pokazuję te, te tutaj ludziki. Po to, bo tutaj będę budować ludziki, co będziemy ten robić do budowania. Mamy tutaj tak naklejki, instrukcje. Tutaj nam pokazuje, że jest osiem saszetek. Tutaj na początku będą takie figurki. Na końcu za, y, części. Cały klasztor. I tak, mamy tutaj trzysta siedemdziesiąt sześć i strona sto osiemdziesiąt. A tutaj są inne zestawy Legacy. Nie, nie ma. Dobra, to my się zabieramy za budowanie. Ja to gdzieś postawię tak, żeby było widać, co ja buduję. Widzowie, będziemy zaczynać budować oto nasz piękny zestaw klasztor Spinjitzu. Zaczynamy od paczki numer jeden. Nie wiem, czemu ja to robię na siłę. No i lecimy. Jakby co, to teraz nic nie będę mówić. Będę cicho. Będzie tylko słyszeć, jak już to szum. Jakby jakieś błędy były w nagrywaniu, to będę mówić. Żebym tam kamerował, a tak to nic innego nie będziecie słyszeć. A więc tak. No to zaczynamy od budowania ludzików. Tutaj kameruj. Tu mamy tak. Gacie od Lloyda. Jego brzuch, głowa i maska. I tutaj sobie kładziemy ludzi. To teraz układamy Sensei Wu. Więc jak widzicie, Sensei Wu ułożony. Jakby co, to ja jakoś tak szybko nie umiem budować, to tak. Mamy tutaj Sensei Wu. Nie ma drugiej głowy. Sobie tu będziemy odkładać. I Lloyda. Stójcie. Lloyda. Lecimy dalej. No i tutaj zaczynamy od takiego czegoś.
Lecimy dalej. Jak nie chcesz kamerować, to mów, gdzieś tu postawię kamerkę.
Nie chcę.
Ale na razie kameruj.
Co?
Na razie kameruj. Albo daj. Widzowie, ja, ja wam pokażę po pierwszej paczce, jak skończę pierwszą paczkę budować, to wam pokażę. I widzimy się za chwilę. Widzowie, to co mnie tutaj zadowoliło, to jest taka filiżanka herbaty. Ja lecę dalej, na razie mam tyle. Widzowie, pierwsza, pierwsza paczka wygląda tak. Je, jest jedna funkcja w tym, bardzo fajna, czyli takie tu wysuwanie i takie mieczem. I zapasowe części to są takie rzeczy, nawet nie są niektóre zapasowe, tylko takie. My się widzimy za chwilę. Widzowie, postanowiłem, że nie będę na tej planszy budować ludziki, a zbuduję je tak normalnie i teraz mamy szkieleta. Zaczekajcie, ja go zbuduję, a potem wam go pokażę. Widzowie, oto szkielet o nazwie Wyplasz. Wstawię sobie wszędzie jakiegoś ludzika, o. Taiwan. Lloyda i teraz buduję Kaja. Mamy Kaja. I układamy sobie tutaj na bok. I widzimy się, jak skończę budować to. Widzowie, właśnie skończyłem budować tamtą część. O, tutaj klocek odpadł. Więc na razie to wygląda tak. Tutaj mamy ludziki. To wygląda tak. Części zapasowe z tego są takie, ale tutaj powinien być miecz ognia, zapomniałem. Poczekajcie. I funkcją tej części to jest takie obracanie na broń. Dokładnie na miecz ognia. My już lecimy z trzecią paczką. Zaczekajcie. Teraz mamy paczkę bez ludzików i lecimy budować. Widzowie, jej druga broń, czyli Munchako piorunów od Jaya. Jeszcze wam pokażę następną broń, czyli jak wiadomo w paczce trzeciej jest trzecią bronią kosa wstrząsu.
Tutaj mamy to i to. Lecę dalej budować. No właśnie będę zaczynać zaraz czwartą część i mamy tutaj takie klocki zapasowe. Teraz tak wygląda już klasztor. I się widzimy za chwilę. Dobra, widzowie, mam Jaya już zbudowanego i Cole'a z tej paczuszki. I lecimy dalej. Widzowie, tak to wygląda po zbudowaniu czwartej paczki. I teraz pokażę wam ludziki. Ludziki zbudowane z piątej paczki. Mamy tutaj Zejna i Niję. Widzowie, właśnie zbudowałem piątą paczkę i to wygląda teraz tak. I teraz budujemy przód. Więc widzimy się za chwilę. Piąta paczka numer sześć. I lecimy z siódmą. Tak wygląda. Siódma paczka po siódmej paczce. Teraz lecę z zestawem. Sorry widzowie, że to mówię tak cicho w numerze y, siódmym z paczki. I tak wygląda zestaw po zbudowaniu. Ludziki, no oczywiście Sensei Wu, Lloyd, Kai, Zane, Cole, Jay, Nia i Whiplash. Tutaj mamy takie drzewko, otwór, takie furtkę jakby, herbatkę. Tutaj jest taka funkcja, że się kręci, coś tu leci. Tutaj mamy takie coś. Tutaj mamy takie, że jak to klikniesz, no i wystrzeliło. I tutaj takie do treningu. No. I to by było na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Jakbyście chcieli więcej takich filmów, to łapka w górę, subik na kanale i lecimy po pierwsze pięć subów. I to by było na tyle. Yo!